Elo. O kurwa, jaki to jest echo w tym pokoju. Jestem kurwa rozjebany, skacowany. Od sześciu dni chleję, kurwa, miałem przyjechać do roboty. A przyjechałem kurwa na menelnię. <laughs> Stream z kościoła. Kurwa. Jakiś drink leczniczy? No właśnie mam tylko kole do picia, końcówka, ostatnia szklanka i są tylko browary. Także kurwa, no dzisiaj tylko browary. Co z babką? No dzwoniłem pierwszy dzień po przeprowadzce. No to mega smutno była, no dzwonię codziennie. Chciałem sobie biurko kupić normalne, to nie było w Ikei. I kupiłem kurwa ostatecznie blat i cztery kurwa te chujce, co na tym stoi. Tak mi to kurwa lata lewo, prawo, bo to są te. To nie są takie normalne, tylko one są przedłużane, kurwa. Jednego za długo przedłużyłem, jednego za krótko i mi się już nie chciało z tym jebać, bo najebany kurwa jestem. Ja se pójdę po picie, no już chuj, zaczniemy jebać browary od początku streama, kurwa. Nie wiem, ja żulem jestem, kurwa, to kurwa jest nie do pomyślenia, co tu się odpierdala. Ale patrzcie to, to będzie widać? Pa, jak to się chwieje, kurwa, wszystko. To słychać, kurwa? Dobra.
A nam już chlać się chce.
O kurwa, masz.
Kiedy
Wszystkie chamy z wioski
Tu jakieś,
sekstapes popo tak go w dupsko
przyjechały, złomy z
kurwa.
zasuwałeś
buta
Tu moje łóżko.
wczoraj, że to chuj.
Tutaj jakieś gówno.
sztachety wyjmowały.
Tu moja torba, tam drzwi. Kurwa, co to się tak chwieje?
Jak przyjechał P K S-em, wódku wypił pad G S-em, ale, ole, ole.
Tu jakieś jeszcze rzeczy są. Dobra. Szybki room tour. Będzie lepszy niedługo. Gdzie jest to łóżko?
Wsił ja na furę, nowe wjebał, gdzie gips nowu wsadzili, traktor ja naprawił, silnik nowy wstawił.
No kurwa, no nie widziałeś? No tu o. Poduszka i karton. Na tym co śpię. Nowe stanowisko, poka.
Przyszedł Czesio, wylizali my też trzecio, ale, ole.
Kurwa. Poczekaj. No co? Tak o, kurwa, to wygląda.
I zabrudził trampki nowe, beret gdzieś zostawił w rowie, ale, ole.
Ale ujebana jest ta klawa, kurwa. Taki syf tu jest, patrz to.
Stasio łamał tam sztachety i na głowach gasił pety, ale, ole.
Złapię jakoś. Ale brudas, kurwa. No kurwa, nie mam jak pokazać, bo mi kamera już wypierdala.
Miecio z Czesiem tam zostali i dwie dziwki
Luki o, podpiszesz profil dla
Macie.
wyruchali, ole, ole.
widza?
Tu już kurwa piwsko jest. Dziś znowu najebany? No dzisiaj na kacu, ale nie ma co pić w chacie. A ja mam w ogóle promo do diamentu. To dogram całe dzisiaj. Biję diaksa i widzimy się we wtorek. Nie no, widzimy się w sumie zaraz u popa, przecież kurwa tej stypy to się nie da oglądać, jak on to robi, kurwa. No ogarnę podkład, ja wszystko ogarnę, no, na następnego streama. Cały poniedziałek będę po sklepach chodził. Pierwsze co dzisiaj zrobiłem, jak wstałem, to od razu bełta zajebałem do kibla. Dobrze, kurwa, w sumie, że z rana, nie na streamie, bo to by było lekko pojebane. No, poradnik do Gangplanka też nagram. Bo w ogóle przerobię ten pokój na kościół, kurwa. Pierdolę jakieś obrazy Matki Boskiej na ścianę.
Będziesz lal do butli w Warszawie?
Jeszcze tego nie zrobiłem. Ale kurwa, no zobaczymy, nie? Jak ja tu nawet firanek, kurwa, nie mam. Tylko jakieś rolety zjebane. Takie co kurwa... No kurwa, no! Takie co, no, nie są ciemne. No i jest generalnie problem, bo ja nie mogę sam jechać, bo nie umiem se Ubera zamówić, kurwa. Muszę z kimś jechać, kurwa, na te zakupy. Kurwy jebane.
Zgoda, będzie sypane.
Ja pierdolę, no. A tu jeszcze, kurwa, Lux tu nawet jeszcze jest. Kurwa, muszę jakoś niedługo TikToka założyć. Ale to musi się gruby przeprowadzić. Będziemy napierdalać anime tańce codziennie. Proszę, żeby to wyszło. No wyjdzie, wyjdzie, no. Japczan jest chętny w chuj. Kurwa, nie mogę z tym biurkiem. Zajebany. Ja pierdolę, co? O kurwa, pomóż mi, e. Nie, no co jest, kurwa. Rozpierdol te biurko? No ja je rozjebę, tylko jak kupię se lepsze, no to muszę mieć póki co takie, bo... No bo chuj, no muszę <laughs> mieć, kurwa. Właśnie, kurwa, pierdolę. Mówię to na streamie, kurwa. Byliśmy w Ikei, ja, Japczan, Holak i Młody. Mamy swój skład, kurwa, czteroosobowy. Alkoholików. Kurwa, było maskotka rekina i chciałem, kurwa, sobie to kupić. A gruby, kurwa, mi to odłożył, powiedział, że nie, nie i chuj. Jebany, kurwa, chuj. Kurwa, nie mogę się tu usiedzieć, bo też mam jakieś krzesło rozjebane, ale tu fajnie akurat, bo dostanę krzesło za friko od Ksaja. I to takie jakieś dojebane w chuj. Dobra, kurwy jebane. Ja pierdolę, nie, no i się wyjebę. No to nie mogę, kurwa.
Co słychać? Jeszcze się widzę.
Wiesz, że... Wiesz, że jestem chory, kurwa, dwa tygodnie?
Chory?
No ja dalej jestem, kurwa, chory.
Chory dwa tygodnie, najebany już prawie tydzień.
<laughs> No, ale kurwa, no przecież to się nie da, kurwa, z nimi. Gdzie ty nie wejdziesz do restauracji, to z bomby, kurwa, tylko czy są driny takie, kurwa, te A P.
No tak jest na wakacjach, no.
A P, to właśnie ja do roboty, kurwa, słyszałem, że przyjechałem, nie na wakacje.
Oj tam. Wakacje muszą być całe życie.
No kurwa.
Pamiętaj. Zrób tak, żeby robota była wakacjami.
No to byłoby najlepiej, no to, to wiadomo. Ale teraz to myślałem, że nie pojebie, kurwa. Ja nie potrafię żyć bez, kurwa, tych mentali człowieku z Twitch chatu. Ja muszę, kurwa, coś przyspamować razem z nimi. Typu, widzisz mnie albo coś takiego.
No ja też to zrobię, kurwa.
Jakąś głupią pastę pierdolnąć.
<laughs> A kiedyś byłem, kiedyś byłem normalny. Z cztery C V matek dostałem na Instagrama. Dwa, yy, wiesz, trolle, ale dwa poważne, nie? Tam C V. Znaczy no, no C V, no. Siema Budyń, słyszałem, że szukasz kobiety. Idealnie się składa, bo moja mama też szuka miłości. Ale bezskutecznie. Przyczyną jest to, że ma swój typ, czyli wysoki, silny, poczuciem humoru i wykształcony. Mniej więcej podobny typ osoby jak ty.
Siemka, można prosić o jakieś krótkie życzonka urodzinowe?
Tu się zaczerwieniłem.
O.
Dobra, czytam dalej.
Hrabia Mula, mi, o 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 Luki, widzisz mnie?
Ogólnie moja mama nie jest taką typową kobietą po byle jakiej szkole i nie pracuje w zwykłej pracy. Tylko jest szefową czterech firm.
Dzięki.
Jakbyś nie wierzył, mogę ci wysłać zdjęcia z gazety o polskich bizneswomen, bo udzielała tam wywiadu.
Już zacząłeś.
Wracając, moja mama ma też bardzo dużo hobby, między innymi spadochroniarstwo, nurkowanie, podróżowanie i sport.
O.
Najbardziej lubi grać w squasha. Ja to bym się nie nadawał na squasha, bo ja bym się kurwa rozpędził, a wyjebał w te regipsy, to bym przeleciał do drugiego kurwa kortu. Dobra. Leci muza, czy czytać dalej, czy po muzie?
Dawaj, dawaj, no.
Wydaje mi się, że znaleźlibyście wspólny język, bo oboje jesteście przedsiębiorcami na bardzo wysokich stanowiskach i z podobnymi zainteresowaniami.
Ale jebnie.
Spadochroniarstwo, moje zainteresowanie, no. Tylko czy by się, kurwa, otworzył teraz przy takiej wadze, a ja by się nie otworzył? To C K by było, kurwa.
O kurwa.
D W.
Ja mam zakaz grania, kurwa, w R P. Co ja powiedział, że jak będę grał, to będzie przychodził codziennie, sprawdzał, kurwa, czy mam zainstalowane G T A na kompie i jak będę miał, to listwo dostaję. Dobra, już na zaśce przyniosłem kolejny człowiek. Wypierdalaj, kurwa. Co on robi? On jest odklejony, kurwa, ten klet. A Zony teraz ten.
Jadymy?
Zony teraz w Dubaju człowieku bawi, kurwa.
A bawiłem się dzień w Dubaju.
No i jak?
No i takie posz jest, nie? Po, posz takie, po, posz takie imprezki, nie? Posz, posz.
Co to?
Posz, tak musisz, wiesz, no posz, no, no jak chcesz tak się dobrze pobawić, no to posz, no to, to musisz mieć zegarek, wiesz, markowe ciuchy okropnie, nie?
Jaki posz, kurwa?
Bardzo bogaci ludzie, no też ci szejkowie to wiesz.
Ja pierdolę, co tu się dzieje, kurwa?
Każdemu z nas,
No wiem, no.
każdemu z nas by kloca na klatę postawili, nikt by nie powiedział z nas nic, nie? M X, pozdrawiam cię i widzę cię.
Nie, spierdalaj. Nie, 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 nie. Dobrze.
Tutaj, wuja w budyń, jak poderwać dziewczynę. Podchodzisz i mówisz, siema, znasz mnie? To jest na wampira. Siemasz, znasz mnie? Jesteś piękna. O, jesteś piękna.
O kurwa, idealnie wróciłem.
O. To jest na Drakulsona. Ty kurwa w szafie śpisz, nie?
Ale nie, w sumie dzisiaj u Holaka spałem, bo...
Trumnie.
Bo Holaka nie ma, nie? Holak dzisiaj będzie na tych aferkach i później ma jeszcze streama swojego. Kurwa,
Może to chyba w porządku, chłopak, nie?
no widzieliśmy się z nim, no śmieszny taki, no, grubas.
Hmm?
Japczan go napierdala, człowieku, listy w łeb, ten nawet nie reaguje. No i przede wszystkim Boxdel napierdalał suchara, nie? To już na plus jest tak, że chuj. A
Tylko.
No.
pierdolę, widzicie to? One for all M F-ki? Dobra, niech będzie.
A nie dostanę friend requesta na pięćdziesiąt.
Normalnie ten, w Red Dead Redemption se na koniu jedziesz I R L. Rozumiecie, o co tu chodzi? To tak jak u mnie, kurwa, na Dead Red Redemption, tylko ja nie muszę nic ustawiać, kurwa, mi się wszystko chwieje, kurwa, bez tego. Dobra.
Jest!
Kurwa, co ja ruszam?
Jest i ona!
Kina mam. Dobra, można grać. Kurwa, jak to się dzieje, że na Normiego, na Norbiego i Elektrika gramy?
Poka fiuta?
Ja mi się już grać nie chce.
No wczoraj prawie popa wyruchałem na streamie.
No, po streamie.
A wszedł chociaż grzybek do połowy?
Nie, nie, nie. Jeszcze bym się z typą zaraził, człowieku, kurwa.
Co? Zapierdoliłem?
No.
O! Kurwa, tu jest drugi Norbert! Pomóż, bo ja nie mam many!
Ja pierdolę, no nie wiem.
Oj, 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 wyjebka, wyjebka, nie mam, nie mam flesza! A! Dobra, jeden, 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 dobra.
Ty, a to też jest ten, czy nie? Dobra. Nie, kurwa, no zniknął mi. A, nie, to wszyscy są widzowie, człowieku, kurwa, to po chuj my to gramy, kurwa.
Gela, Gela Forza nie ten, nie, nie kupuję.
Gela Forza rób. Ty, ja go zabijam na autoatak? O kurwa.
Damy Maxia w dobre miejsce, ręce.
Prawie. A to też chyba jest.
No jesteś lepszy, no kurwa, no.
A, kurwa, pomóż! Jest, mamy to! Kurwa!
Kurwa, no. Nie, chujowy ten One for All jest. Pierdolę, wracam na Gangplanka, kurwa. Ale fajny One for All, <laughs> budy, dzięki, kurwa.
No, zajebiście się grało.
Ale easy gierka, nie?
No jak masz kurwa paru widzów w enemy, to ci <laughs> fragi oddają co chwilę.
Nie, nie, tak, na twojej linii akurat oni nie byli, nie?
Nie no, byli, też oddali.
Dzisiaj taki o, krótki streamek. <laughs> Byleby, kurwa, był, no.
Już bombka jest delikatna?
No zmuliło mnie po tych piwach, kurwa, ale tu nie ma nic innego do picia. Czy jest szansa dzisiaj na blanie piwkiem popowi łóżka? Ciężko będzie to zataić, bo na przykład wczoraj, kurwa, jak ręce wycierałem z soli, z frytek, z maka, to myślałem, że on tego nie widzi, kurwa. No. On ma jakąś podzielną uwagę. Ty, ale na przykład jak się przykryje kołdrą i się tam zeszczam, kurwa, to tego nie zobaczy.
A, my się kurwa.
No stary, w chuj to.
Wolno, kurwa jebana mać. Kurwa jebana!
Ja pierdolę.
Chryste panie! Wolno, kurwa! O mój Boże! Wolałbym, kurwa, na kolanach iść! No nie, kurwa! Jezus kochany.
Plan na face to face wyszło mu?
Ale mam ochotę zrobić totalną stypę tylko dlatego, że boxdel kurwa się trząsł cały kurwa.
Hm. No w sumie wyszło.
Wiecie, że VYSOTZKY słucha piosenek z TikToka pod prysznicem? On już jest całkiem pierdolnięty kurwa.
Nie wierzę, kurwa, poważnie?
Naprawdę. <laughs> Mówię teraz myję się i leci tak.
Jak mu się odkleiło.
Wiksa, jadą, jadą. <laughs> Jest taki zjebany.
No tak, dobra, to co? Krótka piła. Następny stream za miesiąc.
Ja nie, <laughs> jak to kurwa.
Nie no, jajca sobie robię przecież, kurwa. W poniedziałek albo we wtorek, coś takiego.
Jutro, jutro.
Generalnie to ja mieszkam z Holakiem, z młodym.
A u góry Drakul, Popo i ten, nie? Tranzystor.
No i ten.
O kurwa. Dobra widzowie, dzięki za dzisiaj. Za to, żeby mnie nie zwyzywaliście, kurwa, bo miałem taką przerwę pojebaną. Także no. Miłego życzę wam wieczorku, jak ktoś coś tam idzie se robić poza Twitchem, a jak nie, to zapraszam do Popa. Dobra, siema.